Z tej strony Gameplay, chciałam zaprosić do kolejnego odcinka na moim kanale, a dzisiaj długo wyczekiwany kot, już czwarty odcinek. Pewnie jak pamiętacie z poprzedniego odcinka, przeszedłem trochę map, nie pokazując wam. No i tyle. Tam ulepszaliśmy frogi katy, tak pewnie nie wiecie, jeżeli ktoś nie oglądał, to już wam pokażę. O, tutaj właśnie nasz pan Gama Toto wrócił z misji, leveluje i sprawdźmy, co on tam z tej misji przyniósł. Patrzcie sobie, jak wygląda sprawdzanie misji. Trzeba tak przewijać palcem i po prostu Gama Toto po prostu no wraca z tym. Wraca z tym wszystkim. 6 godzin. Widzicie, on zebrał 3 catfooda i 1300, nie, i 636 chyba expa. Tak wygląda właśnie Gamam Toto. Jeżeli byście nie wiedzieli, Gama Toto, chyba źle czytam. No i patrzcie. Pamiętacie, ulepszaliśmy Wallcata. Kogo my tu jeszcze ulepszaliśmy? O, wzięliśmy sobie w końcu Titan Cata. Och, może wy tego nie pamiętacie, może nie. Ulepszyliśmy tego gościa na Ninja Frog Cata. No, a te wszystkie koty są słabe. No poza kotkami w boksie i zombie kotem, który jest przebity. A my zacznijmy. Otwórzmy sobie kotokapsułę. I co w kotokapsule będzie? Coś... O! Kaukat, którego wymienialiśmy. Ja się zastanawiam, ile on... O matko, 16 tysięcy tego wymieniam. On mi jest do niczego niepotrzebny. Z niego nie korzystam. Róbmy kolejne ulepszenia. Kogo ja tu tak dużo używam? Weźmy tego Titan Cata, bo on jest na pewno mocny. I zostało jeszcze to... Setna ranga. I co dostaliśmy? Rare Ticket. I jakiś leadership. Nie wiem. Dobra, patrz, co to jest? Jakieś tutaj można limited super rare. A ja nie chcę super rare'ów. Ja wiem, jak są takie lepsze. To jest super uber rare. Czyli taki najbardziej, najbardziej kot. Najbardziej najlepszy. I co to będzie? Oj! Rare. Łucznik. Archer Cat. I posłuchajcie, ja już wiem. Ja kiedyś go miałem, on jest mega, mega słaby. Sprzedam go sobie. Widzicie, ile ja mam teraz expa?
Zobaczcie sobie. Ja mogę teraz coś ulepszyć na 10 level. Patrz, na przykład, o, Brave Cat. Tego jeszcze nie było. Słuchajcie, ja tu sobie zrobię bardzo dużo upgrade'ów, ponieważ ja muszę tego kota sprzedać, bo on jest mega słaby. Spróbuję kotki w boksie ulepszyć. Kotki w boksie! Kurde, nie mam kasy na kotki w boksie. Dobra, to zrobimy i będziemy mieli kasę na 10 level kotków w boksie. A my teraz mamy długo wyczekiwane danie. Dobra. Zaraz wam przedstawię, jak wygląda Wallcat, bo chyba go nie widzieliście. No to Wallcat to jest Wallcat. A pokazywałem w poprzednim odcinku. Ja ten odcinek nagrywam jeszcze przed tym, jak wrzuciłem tamten. Jakby ktoś nie miał jasności, to pokażę od razu, jak wygląda kot miecznik, czyli ten Brave Cat. To jest właśnie taki kotek z mieczem. Wow, w ogóle nie kojarzę, żeby on taką tarczyjkę trzymał. Dobra, powysyłamy sobie trochę takich słabych jednostek, jak na przykład te frogi katy, jak te właśnie z mieczem. I pozbieramy na coś lepszego, na przykład na państwo kotków w boksie. I spróbujemy Titan Cata. W ogóle na którym levelu mam Titan Cata? W ogóle to byłoby mnie stać chyba na ulepszenie tego Titan Cata na 10 level. W ogóle wy go jeszcze pewnie w akcji nie widzieliście. Patrzcie, kotki w boksie. Ojeju, co to jest? Dobra, trochę zbytnio zakrzyczałem, ale proszę mi powiedzieć, jak ten słoń znalazł się w tym miejscu? To chyba jeszcze nie ta plansza. I on mi wszystko bije. Tak nie może być. Ja nie pozwalam. Zabił mi kotki w boksie. To jest niedobra wiadomość. Idzie nasz kotek w boksie, kotki w boksie zabiją nam połowę jego ekosystemu. I same zginęły. Dobra, co tam nam idzie? Idą te nasze trochę lepsze koty. Ale to i tak nic nie daje, jeju. Może... Ja wiem, ten Lizard Cat jest dobry. Dobra, trochę podjechaliśmy pod słonia. Trzeba go ukąsać. <laughs> Co ja w ogóle gadam? Dobra, nie, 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 nie. W ogóle ja z tego, co wiem, to są takie stage niektóre świąteczne w ogóle. Za jutro jest już 23 grudnia u mnie. Jutro już jest Wigilia, prezenty Mikołaj. W ogóle życzę wam wesołych świąt.
Żebyście takie dostali prezenty, jakie chcecie prezenty. I no dla mnie prezent był taki, że kotki w boksie jakby nigdy nic pobiły słonia. Dostał jeden hitek i zginął od kotków w boksie. A no tak, bo one mają 9. level, to już nie są kotki w boksie na pierwszym levelu. I ja myślę, że dzisiaj już będziemy mogli ulepszyć je na 10. level. Idzie nasz Titan Cat. Nie wiem, może powinienem wymawiać Titan Cat. Dobra, nieważne, Tytan. Idzie po prostu Tytan. Nie wiem, czy on nie dojdzie tam przypadkiem. Ja bym się obawiał, żeby tu wyszedł kolejny słoń. Ja bym się obawiał kolejnego słonia wręcz. Dobra, no nawet jakby wyszedł, to nic by tu już nie zdziałał, bo Dania została pokonana. Ja się zastanawiam, co tam syrenka w Danii robi. Nowy kot. Nowy cat. Special. Jaki to jest special cat? Bandage cat. Bandażowy kot. Długo wyczekiwana chwila. Nie rozumiem. Koci gang. Dobra, mamy koci gang. Dobra. To jest chyba jakaś super dobra jednostka, bo widzę, tam tak świetnie wygląda. Zaraz zobaczymy. No kurde, w misję wszedłem. Co ten koci gang zdziała? W ogóle, bo ja wiem, że te rangi się dostaje za ulepszenie. To są kotki w boksie, a to jest koci gang. Widzicie tu jakąś różnicę? Ja wiem tylko, że te kotki w boksie z pudełka po bananach wlazły do jakiegoś pudełka po jabłkach, doczepiły koła, ubrały się w czapki i w okulary i teraz walą jakąś taką maczugą. No dobra. Uznajmy, że to jest dobre. Norwegia. Dobrze, jeżeli mówię Norwegia, Norwegia, Norwegia. Tak, Norwegia. No dobra. O, taka świąteczna mapa. Śniegowa. Łosoś. Pewnie to będzie jakiś boss. Łosoś. Dobra, ulepszyłem kota produktywności, bułkę. Dobra. Wąż. Zaczęli wężem. Dobra. Damy... O kurde. Damy tutaj właśnie pierwszego kota na żabie, froga kata. Damy drugiego tego z mieczem. W ogóle nie pisaliście mi. Ja wiem, bo tam czytałem, że ten kot z mieczem jest słabszy od tego ninja kata, ale może nie brali pod uwagę ewolucji, bo ewolucja też jest bardzo dobra. Tylko trochę wolniej atakuje, ale atakuje pewnie lepiej i ma więcej życia. To i tyle ewolucji w jednym odcinku to jeszcze chyba nigdy nie było.
Popatrzmy sobie. O, krokodyl. Nasz ulubiony, słaby krokodyl. I co tu będzie? Czy tu będzie jakiś boss? Warty uwagi, czy nic? Dobra, wyszedł baran. Baran? Boss? No, ja z tego co wiem, to nie pamiętam, że baran był trudny. Jadą kotki w boksie. Będę mówił na nie kotki w boksie. Jadą kotki w boksie i zabiją barana na hita pewnie. Wyszedł drugi i walisz. Bum. I wszystko na hita poszło. <laughs> No to nie wyobrażałem sobie takich kotków w boksie. W ogóle jak szybko tą planszę zrobiliśmy. Ja tu myślałem, że tu wyjdą jakieś, wiecie, stwory, potwory, że my sobie nie damy rady, że kota spaghetti będziemy używać. A tu tak łatwo było. Ja jeszcze mam jedno takie coś, żeby po prostu ulepszyć sobie coś jeszcze na 10 level. Sprawdźmy od tego, jedziemy, co ma największy level. To też przydałby się ulepszyć. Dobra, w sumie to Efficiency, Walker, Wallet. No i tak naprawdę już nic. Mamy trochę tam ulepszeń. 115 już zrobiliśmy. United Kingdom. Nie, nie Stany Zjednoczone. Nie. Wielka Brytania. Żołnierze wielkobrytańscy. Angielscy, Londyn tutaj mamy. No i już bijemy, nie bijemy. 350 nam się robi za jedno ulepszenie. Dobra, wyślijmy Froga na początek, żeby zabił krokodyla. Popatrzcie, jaki on jest słaby. Od jednego hita zginie. Pyk. I nie ma krokodyla. Przepadł. Dobra, on ginie od tak naprawdę jednego uderzenia każdego kota. No poza tymi maczokatami i poza tym właśnie kotem wallowym. Wyszedł baran. Baran? Czy ja wiem, czy baran jest dobry? Dobra. Zróbmy wszystko, żeby barana się pozbyć. I wyślijmy kotki w boksie. I pozbyliśmy się go jak najszybciej. Bo ja wiem, trzeba robić taką zasłonę jakby ze słabszych jednostek, więc damy te wszystkie koty trochę słabsze od tych najlepszych. Będziemy tak po prostu spamować jednostkami. Kotki, w ogóle jak to ma mało życia. No dobra, wyszedł słoń. Słoń w Wielkiej Brytanii to nie jest chyba normalne. Dobra, ale kotki w boksie powinny go szybko zlikwidować. Albo on zlikwiduje kotki w boksie. Nie. Teraz jest super mega łatwo. Ja tu kiedyś myślałem, że ja będę musiał dokupywać koty spaghetti. A tu takie zaskoczenia. Przecież ja tu muszę szukać przeciwnika. Nie. Nie, sam do mnie nie przychodzi.
Ja po prostu muszę przeciwnika szukać dla siebie, bo nie ma dla mnie godnego przeciwnika. Patrzcie, ile już map zrobiłem. Tam byli niektórzy tacy dobrzy przeciwnicy, ale te stwory, co są teraz, to są łatwe. W ogóle nie wiem, czy wam pokazywałem, ale chyba wam pokazywałem. Zobaczcie, ile ja już mam ewolucji. Mam 1, 2, 3, 4. 4 ewolucje. Brakuje mi jeszcze 1, 2, 3, 4, 5. 5 ewolucji w całym staku. Tamten łucznik cat był strasznie słaby. Tego Pogo Cata wymieniłem. Tego Bishop Cata też wymieniłem go. Ich w ogóle nie używałem. Znaczy używałem ich tam często, ale oni w porównaniu do tych frogów, kotków w boksie, to oni byli słabi. Na przykład tego Bird Cata też używałem. Posłuchajcie, tam był ten Fish Cat. On jest podobno dobry. Podobno dobry jest. Ale czy ja wiem, czy taki dobry jest? W ogóle to zobaczcie. Enemy Guy. Szkoda, że się nie dostaje za enemisów. Dostaje się catfooda. Patrzcie, to jest chyba największy w ogóle stwór, jakiego na razie mamy. Leboin. Dziwne są. Czyli kolektuje, ma dużo magazynów jakichś. Patrzcie, tu będą jakieś... W ogóle pokazywałem w zeszłym odcinku, jak kto nie oglądał, to niech zobaczy, że tu był taki dog dark i on mi zabijał wszystko na hita. Wypuszczałem wall, wypuszczałem te koty na żabach. Nie. On po prostu podchodził i zjadał. On bije po 1500. Ja się tak mówię, co ten pies robi wredny. Dobra, zagrajmy Grenlandię i kończymy, bo nie wystarczy nam na nic energii. Dobra, Mikołaj w Grenlandii? A Mikołaj to nie jest przypadkiem w Finlandii? Nie, może się mylę, napiszcie mi. Dobra, pan Efficiency, pan Bułka nam robi kasę. Ulepszymy go od razu na kotki w boksie, kotko-boksowy level. Znaczy nie, już wcześniej był kotko-boksowy level. Zasypmy, w ogóle tego Growska to nie używam już tak często, ale on jest dobry. No powiedzmy, on jest dobry. On jest dobry, jak wychodzą te takie pingwiny czy hipopotamy, które... No na świnie też powinien być dobry, tylko że on nie jest dobry na czerwone stwory, jak te na przykład kotki, które teraz wypuściliśmy. Te właśnie koty na żabach są dobre na czerwone, te z mieczykami też są dobre na czerwone i kotki, bin kotki, te w fasolce też są dobre na czerwone. Ale nic nam dobroci nie zastąpi, no i poszalałem.
No. Sprawdźmy, czy cokolwiek dają nam tutaj te jednostki słabe, skoro tu wyszła foka, która była słaba. No nie, nie, ja tego inaczej nie mogłem ująć. Dojechały kotki w boksie i pyk, i nie ma foki. Ja tu muszę szukać przeciwnika normalnie. Ja myślałem, że jak wyszła ta foka, to ja już tutaj automatycznie przegrywam. A to wyszło tak, że wyszła foka i nic się nie stało, kompletnie nic. W ogóle te zajączki tutaj są. One nie są jakieś tam super mocne. Są słabe wręcz. I wygraliśmy. Nawet Titan Cat nie doszedł, zobaczcie. Nowy kot. Za dużo tych nowych kotów. Special Cat to jest, bo tam już więcej nie ma. Doom Cat. I ja wam powiem coś. Doom Cat jest dobry. Bo ja go kiedyś miałem. Bo ja mam 11 tysięcy expa, coś by się przydało ulepszyć. Co mamy na wysokim poziomie? Co mamy na wysokim poziomie? To, to czy to? <laughs> Dobra, weźmy Gross Cata. I posłuchajcie, tam na tyle była energia. Żeby więcej można by było energii, więcej można by było map and atakować. Misję jakąś mamy. 20 catfooda. Ten właśnie Doom Cat tam zostanie już długo. A to w ogóle będzie user rank. Kurde, tu już nie dostaniemy rare'owej kapsułki. Jestem. O, patrzcie, w ogóle za 30 można otworzyć jeszcze jeden. To jest planetowy Uber Super Rare. A tam dobra. Co nas obchodzi Doom Cat? Może jakiś Uber Super Rare wypadnie? Oj. Jestem zawiedziony. Chief Cat. Ile on? Ja tego kota nie miałem. I podejrzewam, że on też dobry nie jest. Bo to jest rare. Więc na expa go. Lecisz, kocie. Do rzeźni. Dobra, zrobimy dużo upgrade'ów. Postaram się tu mieć wszystkie koty, z których korzystam. Nie, nie patrzcie. Sexy Legs Cat to jest właśnie Gross Cat. W ogóle nie spodziewałem się. Tutaj Titan Cata na pewno sobie ulepszamy. Siódmy level już na nim mamy. Dobra, no to popatrzcie sobie. Znowu wszedłem Gamma, no to zamiast w menu Cat Guide.
A to jest special? Nie. Gdzie ja jestem? Tu byłeś, Gross Cacie. To jest Gross Cat, to jest ten Sexy Lex Cat. W ogóle single. Coś tam, coś tam single. Ja niezbyt umiałem to przeczytać. Dobra. Taki właśnie jest Sexy Lex Cat. Kanada, tutaj Kanada. Kanada się nada do zaatakowania. <laughs> Hehe. Ownet 1. Co jest? To? Skąd ja mam tyle energii? Dobra, Kanada się nada do zaatakowania w dzisiejszym odcinku. Nie wiem, skąd ja tyle energii mam. Za darmo. Kanada to jakiś wodospad. Nie wiem, czy w Kanadzie są wodospady. Tutaj nasz kot bułkowy jest zdecydowanie droższy niż był, ale i tak nie jest zbyt drogi, bo już nasz kot bułka właśnie i tak szybko to robi. Nasze rzeczy. Ten Gross Cat jest dosyć drogi, ale tam przy kotkach w boksie to jest tani. Więc damy go, żeby nam tam bił ostro, bo on leje po 400 na tym upgrade'zie, którym go teraz zrobiłem. No i tu nie powinno być większych problemów, bo po prostu ta mapa jest słaba. Widzicie, ma dużo życia, ale nic z niej na razie ciekawego nie wychodzi. Damy kotki w boksie na ubezpieczenie, żeby rzeczywiście jakiś stwór nieciekawy wyszedł, taka na przykład foka, czy słoń, czy inny stwór warty uwagi, na przykład baran, który w ogóle jest łatwy. Idzie nasz właśnie kot Sexy Lex. Dobra, wyszły goryle. No jest słabo, bo one nam zabiły wszystko. Nie. Goryle są łatwe. Muszę to przyznać. Kotki w boksie zlały je na hita. No i zlaliśmy również bazę. 11 tysięcy expa już się za to dostaje. Jeju. Posłuchajcie, ja ostatnio widziałem coś takiego study. Study, czyli uczenie się. Ja to muszę mieć na 10 levelu, czy chociaż wysoko, bo będziemy mieli za to duże... To robi tak, że będziemy po prostu więcej expa zdobywali, więc jeżeli teraz zdobujemy 11 tysięcy, będziemy po 20 tysięcy. W Nowym Jorku jesteśmy. To jest już ostatnia mapa. Nawet energię może i mam, ale już długo to trwa, więc zakończymy na Nowym Jorku. Na pewno go przejdziemy, bo te mapy są wszystkie łatwe.
Wypuszczamy parę kotków najlepszą, czyli właśnie kota, macho kata i kota tankownego, czyli kota wolownego. Po prostu, no i wypuśćmy tego gościa, tego frog kata. Na razie nie chcę używać, bo te jednostki, które tu mam, wystarczą mi w zupełności. Tego kota z mieczem też nie chcę używać, bo tu są dość słabe jednostki, ale tam sobie radzą doskonale, tylko że wyszły z ludziki. One nie umieją się z nimi bić, na przykład te koty, macho katy albo... Bo one są lepsze. Lepsze niż węże i lepsze niż psy. Ale jakoś też nie są zbyt, zbyt dobre. Nawet dla naszych tutaj słabszych jednostek. Wydajmy kotki w boksie. No dobra. Pospieszyłem się z oceną tej planszy na łatwią, bo wyszły dwie foki. Halo, to nie powinno tak być. Hej, dobra. Pospieszyłem się z powiedzeniem, że to jest łatwe, rzeczywiście. No, growskacie, bij. Znaczy, lekacie. Kocie po prostu na nogach, bij. Dobra, kotki w boksie zginęły. Znaczy koci gang, ale można to stosować zamiennie. Z czego jestem zbyt bardzo, bardzo, bardzo źle niezadowolony. Patrzcie, pyk. Puścimy sobie fajera. Pyk. No, kotki w boksie, nie gincie. Dobra, damy Lizard Cata. Może on coś tutaj zdziała. On jest dobry na goryle. Ja już to kiedyś widziałem. No bijcie się, jeju, głupie koty. Ileś to będzie ładować. Bin kotki, odepchnijcie te foki. Ile one mają życia? I giniesz. Nie, Nowy Jork padł. Znaczy my padliśmy. Dobra, no to jest słabo. Posłuchajcie, pokażę wam jeszcze te eventy, gdzie był ten koci pies. O matko, co ja gadam. Był ten czarny pies, to jest Heaven Tower, to jest Floor 2. Floor 1 była słaba, tam wyszedł taki hipopotam i zginął na hita. To aż 40 energii zabiera na start. To są właśnie takie lochy i tu wyjdzie na kilku tam tysiącach czarny pies. To są w ogóle koty droższe. Na przykład kotki w boksie kosztują już dużo, dużo więcej. Kosztują już 1125 zamiast 750. Na przykład ten nie Gross Cat. No też Gross Cat po prostu. Gross Cat kosztuje 600.
Chociaż jest wart tyle sam mało, co na poprzednich stage'ach. W ogóle widziałem, że dużo osób nie używa tego Gross Cata, ale on jest dobry. Na razie na te normalne stage jest dobry. Posłuchajcie, no właśnie. O tym mówiłem. O tym mówiłem, o tym problemie. O tym mówiłem, kocie. No w ogóle o tym stworze mówiłem. To jest ten czarny pies. Wkurzający czarny pies. Gdy coś go w ogóle uderzy? Tak, uderzył go. Uderzył go kot z mieczem. Może to się jeszcze udać, ale nie uda się pewnie. Bo nic nie mamy, co by go biło. Szybciej. Koty. Co z wami? Widzicie, on ich... To będzie koniec. Bo po prostu ten... Co pobiło tamtego psa? Coś go... Myślałem, że to już koniec. Nie, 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 nie. No i widzicie. Tak się kończy Floor 2. Jeżeli nie macie jednostek dobrych na czarne kotki, w ogóle stworki, to radzę wam tego nie robić. Ale po prostu tutaj mamy takie jakieś eventy. Monday Stage miał być ostatni, ale dobra, to jest 60 też energii. Niestety nas na to aż nie stać. Jingle Cat Bell też nas nie stać na Dead Song. Monday Stage to już sprawdzaliśmy. Cat Ticket Chant. Matko. Love Metal Hippo. <laughs> Słabo. Dobra, na to nas stać i to będzie już ostatnia, ostatnia, ostatnia mapka. O matko, ile to ma życia? 10 tysięcy, ale słabe. Dobra, czy tu będzie jakiś boss warty uwagi, czy nie będzie tutaj żadnego bossa? Popatrzmy sobie. Bo to są koty o połowę siebie droższe. Na przykład Tank Cat miał 100, no to połowa 100 to jest 50. Więc jest 150. 100 plus 50. Filozofia. Dobra. Jak nie mamy tych lepszych jednostek, tych kotków w boksie, to ten baran rzeczywiście wiele może zdziałać. Bo nie mamy licznika pieniędzy na tyle dobrze ustawionego, żeby po prostu tego barana... Co ja gadam z baranem? Dobra, baran padł. No, czy ja wiem, czy on był dobry, czy on był słaby, strasznie, strasznie, strasznie słaby. Dobra, wypuściliśmy kota na żabie i wypuściliśmy tego Gross Cata ulepszonego na nogach i to jest dosyć łatwe. No chyba, że tu wyskoczy jakiś nagle smok czy inny strasznie ciężki boss. Nie, pingwin. Pingwin to jest jakiś strasznie ciężki boss? Nie, no pingwin nie. Pingwin to taki średni. Średni trudność, nawet powiedzmy mała trudność. No chyba, że jest ich dużo. Tak jak jest teraz. Ale za chwilę przyjadą tam kotki w boksie i zrobią zadymę. Właśnie jadą. Ijo, ijo. Policja kotowa, spadać pingwiny. Dobra, no i wszystkie na hita poszły. No i co, nie będzie tutaj naprawdę nic. Naprawdę nic, nic, nic tutaj nie będzie. No i nic, nic, nic tutaj nie było. Ale coś tam chyba dostaliśmy. O, i ja 14 tysięcy expa mam. Dobra, to upgrade'ujemy sobie coś. Cowcat, Birdcat, Lizard. Nie, na Titan Cata nas nie stać. Może na zadawanie kociej armaty i na ręcz kociej, czyli że dalej po prostu będzie strzelała. Dobra, koty. Zakończmy sobie ten odcinek. Ja się z wami żegnam. Cześć!